Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, witam Was w poniedziałek, mam nadzieję. Witam Was i tak jak obiecałem na live'ie, dzisiaj filmik chyba ostatni z serii z mojej półki, UZALEŻNIONY od książek. To nie jest ostatni film z serii UZALEŻNIONY od książek, tylko to będzie ostatni z serii z mojej półki i konkretnie chodzi tutaj między innymi, znaczy przede wszystkim o te półki. Część tych filmów z tej serii już nakręcałem jeszcze, kiedy gdzie indziej miałem książki. One się trochę pomieszały. Czasami mam wrażenie, że coś, co pokazuję na moich półkach, to już żeście widzieli gdzieś na innych półeczkach. Tak samo tutaj widzicie ros-, rosnący stak, o tu, rosnący stak kolejnych książek. Część jest, kilka jest tam książek, które dostałem również od, od was, od paru widzów. Na, na te książki też przyjdzie pora. Tam w korytarzu, za tymi drzwiami, co tam są, o, za tymi drzwiami, tam w korytarzu też mam szafki, w których przechowuję książki. Tam są takie książki, do których rzadziej zaglądam, chociaż ostatnio właśnie trafiłem tą książkę, którą myślałem, że zgubiłem. A okazuje się, że ona właśnie tam się sprytnie schowała. Czekajcie, muszę sobie poprawić ten mikrofon. No i jeszcze tam w pokoju takim, można powiedzieć, głównym, wypoczynkowym też jest trochę jeszcze książek. Ostatnio żeśmy stwierdzili z moją lady, że trzeba zrobić kolejną półkę na książki, bo już właśnie nie można dopuścić do tego, żeby działy się takie rzeczy jak tutaj. No to jest coś porażającego. Nie dlatego, że to brzydko wygląda, bo to mi nie przeszkadza, tylko problem jest sięgać po te książki, które są niżej. A ja akurat mam to do siebie, że ja bardzo często lubię wracać sobie do książek, do fragmentów książek, do tego typu rzeczy, także, także stąd jest pomysł, żeby coś nowego zrobić. Poza tym, <clears throat> słuchajcie, no, zaczęła się wreszcie już na dobre chyba prawdziwa zima. Miła odmiana od tych ostatnich zim, które, że tak powiem, zimom nie były podobne. Uruchomiłem dzisiaj odśnieżarkę, którą kupiłem parę lat temu. Chyba raz była używana przez ostatnie pięć lat, a dzisiaj się z nią nachetałem prawie godzinę czasu. Musiałem odśnieżyć podjazd, wszystko tu pięknie i tak dalej. No i generalnie mm, trzeba było najarać w kominku, bo zimno.
Najarałem i tak odkurzyłem śnieg, że jak widzieliście na tym przerywniku, nie było w ogóle śniegu. Nie, to było nagrywane chyba w piątek, jeśli się nie mylę, kiedy było naprawdę zimno, ale nie było jeszcze śniegu. Także słuchajcie, no nie ma tutaj co rzeźbić. I zaczynamy generalnie pokazywać tą moją ostatnią, właściwie moje ostatnie dwie półki na samym dole, których nie mogłem pokazać przez dłuższy czas, bo wszystko było zastawione, no teraz jest troszkę łatwiej się tam dostać. Wydaje mi się, że nie ma tam zbyt wielu takich książek przełomowych, ciekawych, ale zawsze fajnie jest zerknąć, co tam się znajduje. Tam też znalazłem parę rzeczy ciekawych, jednak mimo wszystko, ale większość jest tam takich rzeczy, do których raczej nie wracam. No nic, jesteście ciekawi, jedziemy z zagadnieniem. No i tak, na górze zbiór książek polskich autorów, zbiór opowiadań Deszcze niespokojne, tam różni autorzy. Powiem szczerze, że czytałem wyrywkowo parę opowiadań, tylko średnio mi się podobały niektóre. To książka, którą bardzo lubiłem, książka Denisa Jonesa. Czekajcie, bo muszę ją cofnąć, bo żeby nie było... O, jeszcze raz. Książka Denisa Jonesa, Rosyjska wiosna. Bardzo lubiłem tego autora, czytałem wszystko jego praktycznie, co było wydane w P L, ale Rosyjska wiosna chyba podobała mi się najbardziej. Konflikt radziecko-amerykański, zimna wojna, tego typu rzeczy. Tutaj Szachownica flamandzka, Arturo Pérez Reverte, chyba tak to się czyta. Uwielbiam tego autora, zresztą zobaczycie, że nie tylko tego autora uwielbiam, w ogóle jego książki uwielbiam. John le Carré, Druciarz, Krawiec, Żołnierz, Szpieg, to jest klasyka. Zresztą autor zmarł, zdaje się, w zeszłym roku. Sienkiewicz, Ogniem i Mieczem, czyli taka klasyka, klasyk. No i tutaj jest cała seria książek wydawnictwa, z wydawnictwa, <laughs> Jezus Maria, jakie to wydawnictwo, zaraz sobie przypomnę. Władimir Wolf, Marcin Ciszewski, Zygmunt Miłoszewski. Bardzo lubię te wszystkie książki, szczególnie lubię i lubię i Miłoszewskiego, i Ciszewskiego. Wolfa, powiem szczerze, tak średnio. Sylwester Latkowski, Piotr Pytlakowski, Biuro Tajnych Spraw. Książka opowiadająca o kulisach pracy i różnych kontrowersyjnych rzeczach C B S U. W tej książce, w tej książce udało się znaleźć naprawdę dużo ciekawych, ale również i szokujących informacji o tym, jak generalnie, jakie straszliwe rzeczy dzieją się czasami w służbach policyjnych.
Chciałbym wierzyć, że te historie tam opisane są nieprawdą. No niestety raczej, raczej tak nie jest. Pan Lodowego Ogrodu Grzędowicza, Dukaj, Czarne Oceany. Tej książki nie czytałem. Andrzej Ziemiański, uwielbiam. Ucieczka z Festung Breslau. Tutaj widzicie kolejnego Marcina Ciszewskiego, kapitana Jamroza. W ogóle całą serię, której bohaterem był kapitan Jamróz, bardzo lubiłem. Bardzo lekko się czytałem, wydawnictwo Warbook, jak widzicie. Bardzo lekko się to czytało, bardzo sympatycznie i to taka, można powiedzieć, książka w komiks pisany słowami, no nie rysunkami, bo tak się to wspaniale czytało jak komiks. Marcin Ciszewski zawsze na poziomie. Piotr Lagerfeld, Czerwona Ofensywa. Czytałem kilka książek pana Piotra. Powiem szczerze, że na początku ciężko było mi się do niego przekonać. Wydawało mi się, że jest tak bardzo, no, że to pisał ktoś piszący tak jak ja, czyli tak słabowicie troszeczkę. I to mi się dlatego nie podobało, bo wydawało mi się, że ja zawsze oczekuję od autorów, że są zajebiści, no, a wydawało mi się, że pan Piotr pisze, no nie ma wprawy w pisaniu i, i takie miałem moje pierwsze odczucia, potem mnie to wciągnęło generalnie i patrzyłem bardziej przychylnym okiem na twórczość pana Piotra, aczkolwiek no, są lepsi, lepsi autorzy. Ale polecam, można się zapoznać, przede wszystkim tematyka jest rewelacyjna, historyczna, um, o, tematyka, można powiedzieć, chciałoby się więcej tego typu książek czytać, o tym, jak historia powinna wyglądać. Dmitrij Glukowski, Metro dwa tysiące trzydzieści trzy. Tak jak wiecie, mówiłem to już wielokrotnie, nie jestem w stanie tej książki przeczytać. No kompletnie mnie nie wciąga, zaczynałem z pięć razy. Trzecia siła znowu Wolfa, tego nie czytałem. Tutaj Pilipiuki, tylko to już są te starsze książki Andrzeja Pilipiuka, a czy to napisane później. Te, które już mi średnio się podobają, są, wydają się być takim skokiem na kasę. Obok, jak zawsze, zawsze polecany przeze mnie zbiór opowiadań Jarosława Grzędowicza pod tytułem Wypychacz zwierząt. Uwielbiam książki Jarosława mm, Grzędowicza. Znowu Pilipiuk, Homo Bimbrownicus. Znowu Andrzej Ziemiański, yy, Breslau Forever. Podobało mi się to. No i tutaj seria książek Jacka Piekary, z których najbardziej z tych wszystkich podobała mi się Przenajświętsza Rzeczpospolita, ta tutaj pierwsza z lewej strony. Poza tym wszystkie książki Jacka Piekary trzymają bardzo dobry poziom, bardzo dobrze są napisane, bardzo mm, U, bardzo dobrze się to czyta, uwielbiam, jednakże no, nie jestem bardzo przywiązany do jego bohaterów, nie wiem dlaczego. No. Aczkolwiek każdą z jego książek kupiłem z wielką przyjemnością i każdą z jego książek z wielką przyjemnością czytałem. No i tam na końcu Sługa Boży, Szubienicznik, także tego. Teraz półka niżej. Tutaj troszeczkę słabo widać. O, ale wyciągnąłem. Książka Katarzyny Bondy, której nie czytałem. Tą książkę wzięła sobie moja małżonka na jakiś tam wyjazd y, wakacyjny. Terry Pratchett, Niewidoczni akademicy. Polecam wszystkim, wszystkie książki praktycznie osadzone w świecie dysku Terry'ego Pratchetta. Czytałem chyba wszystko, co było. Najbardziej podobała mi się mm, część pod tytułem Mort, przez T na końcu. Terry Pratchett, nieżyjący już niestety arcymistrz. E, tutaj nawet nie wiem, co to jest, czarna linia, nie czytałem tego z pewnością. Gdzieś chyba kupione na jakimś dworcu albo na lotnisku. Infekcja, Exodus tom drugi, polskiego autora, książka jakaś, której również jeszcze nie czytałem. Coś z cyklu Zagłada zombie, te rzeczy podejrzewam. Tutaj Stiega Larssona, dwie książki z, z trylogii Zamek z piasku, który runął oraz chyba, co tam był, Mężczyzna, który nienawidzi kobiet, czy coś takiego. I teraz słuchajcie, tu się dzieją niesamowite rzeczy. Allan Carr, Jak rzucić palenie, nie rzuciłem. <laughs> Plan Andersa, Piotra Lagenfelda, książka, ona mi się bardziej podobała niż tamta poprzednia. Dennis Lehane, Wypijmy nim zacznie się wojna. Książka kupiona przeze mnie na jakąś podróż, przeczytałem, bardzo mi się podobała. No i tutaj nowe oblicze Greya. <laughs> Nie wiem, skąd się to wzięło, nie czytałem ani jednego tomu, to chyba jakiś trzeci tom. Widzicie moje zdziwienie. Mm, moja małżonka czytała pierwszą część, ale nie oczekiwała ode mnie, żebym kupił skórzane wdzianko i Page, także chyba jej się też nie podobało. No i jedziemy dalej. Felix Kress, Galeria dla dorosłych. Bardzo lubię tą książkę. Książka opowiadająca o tajnikach, o warsztacie mm, pisarza. Tu są felietony tego autora, które, w których udzielał porad różnym młodym ludziom piszącym. Nie ukrywam, że bardzo dużo również mi ta książka pomaga w sklecaniu słów, aczkolwiek nadal jestem w tym strasznie cienki. Obok widzicie e, poker Vademecum gracza, ale wcześniej Gorący śnieg Jurija Bondariewa, książka opowiadająca o, o historiach, historia z wo- Wielkiej Wojny Ojczyźnianej, jak nazywają ją Rosjanie. Tutaj Pawła Jasienicy, książeczka Rozważania o wojnie domowej, gdzieś tak upchnięta, nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego tak w, poza moimi historycznymi książkami została gdzieś schowana, nie czytałem tego. <clears throat> No i tam Robert Schmidt, Apokalipsa według pana Jana, Patrick O'Brian tam był wcześniej, poczekajcie, bo gdzieś byśmy ominęli. Polecam wszystkim ludziom, którzy lubią rzeczy marynistyczne. O, widzicie, Patrick O'Brian, Kapitan. Na podstawie jednej z książek Patricka O'Briana powstał film z Russellem Crowe, Pan i Władca na krańcu świata. I te książki Patricka O'Briana są rewelacyjne, lepsze nawet niż film. Jeżeli ktoś lubi marynistyczne klimaty, jak najbardziej zapraszam. No i to jest kupa takiej, taka mieszanina, znowu Wolf, John, znaczy Jo Nesbo, Czerwone Gardło, bardzo lubię książki tego autora, Pałac Zimowy, Denisa Jonesa, tego, o którym wcześniej wspominałem, a obok Pałacu Zimowego, Denisa Jonesa oczywiście Pałac Zimowy jak najbardziej polecam. A obok Pałacu, Pałacu Zimowego drugi egzemplarz Arturo Perez-Reverte, Szachownica Flamandzka. Zdarza mi się bardzo często, że kupuję książkę, a potem się okazuje, że mam jakiś egzemplarz w domu i bo kupuję ją często myśląc, że gdzieś komuś pożyczyłem i, i tak dalej, także. Ale w ogóle jeżeli ktoś nie czytał Arturo Perez-Reverte, to e, gorąco polecam, szczególnie Klub Dumas, to jest chyba książka, o której warto czytać e, książki tego autora, zapoznać się z nim. Każda jego powieść jest wyrywająca dla mnie. Wyrywa z butów po prostu. Obok jakiś zbiór opowiadań, którego chyba nie przetrawiłem. Kolejna książka Piotra Lagenfelda, Wojna Oszukanych, tak. Trupojad, zbiór opowiadań, Testament Grishama, Pattersona, to takie sensacyjne. Tutaj powieść y, y, historyczna Taniec Śmierci y, pana Blissetta. Bardzo mi się podobała y, historia, y, brutalna historia średniowieczna, późnego średniowiecza, jeśli się nie mylę. Y, Bardzo dobra historyczna książka. Śmierć w Breslau Krajewskiego. Obok widzicie kolejne tomy George'a R R Martina z cyklu Gra o Tron. Gdzieś tam w drugim pokoju mam resztę. Nie mam wszystkich książek, ale wszystkie czytałem. Tutaj Ostatnie życzenie Sapkowskiego, książka Beara Gryllsa, nie wiem skąd ją mam kompletnie. Płonące anioły, nawet nie wiem o czym to jest. Ostatni świadek, Däniken, George Martin znowu, tu jakiś autor Kołodziejczak, nie wiem kto. Także słuchajcie, zadziwiające niektóre pozycje. Być może nie, nie byliście, nie będziecie, nie jesteście usatysfakcjonowani formą pokazania tego, ale nie miałem serca do tej półki dyskutować nad każdą z tych książek, gdyż tak jak mówię, chociaż znalazło się tu parę książek, no sami widzieliście, który, do których jestem bardzo przywiązany i których autorów lubię, ale nie są to najważniejsze książki mojego życia. Muszę w ogóle zrobić porządek na tych półkach z powrotem, bo zobaczcie, no mam straszny bajzel tam teraz. Dużo książek leży w taki sposób, który uniemożliwia generalnie zajrzenie na półkę. Tam na górze leżą berety. No i trzeba zrobić porządek z tymi książeczkami. Będę robił porządki, słuchajcie, na półkach, to może coś ciekawego jeszcze znajdę. I wówczas nakręci się jeszcze jeden filmik z tego cyklu. Powiem wam, że wydawało mi się, że im będę starszy, tym będę miał więcej czasu na czytanie książek, jednak nowe technologie, wartościowe rzeczy, które można znaleźć w internecie, bo można takie znaleźć, zabierają mi dużo tego czasu. Wczoraj żeśmy na live'ie rozmawiali o tym, że badziewie zalewa YouTube'a. No ale niestety, no ja potrafię znaleźć na tym YouTubie niektóre rzeczy tak fascynujące i tak dobre, że, że naprawdę dużo tracę czasu na to. Naprawdę strasznie dużo. Poza tym no mam jeszcze kupę innych rzeczy do robienia. I to czytanie książek, yy, troszeczkę zwolniłem tempo z tym czytaniem. Myślę, że jak będę trochę starszy jeszcze i będę miał, nie wiem, gnaty nie takie do chodzenia, czy będę, nie wiem, obłożnie chory, tfu, odpukać, to wtedy będę miał więcej czasu na czytanie książek. Mam nadzieję, że jeszcze wtedy będę miał wzrok, a jeżeli nie, to będę miał kogoś, kto mi będzie czytał. Także tak. Słuchajcie, no to jest taki filmik z tego cyklu. Jutro, mam nadzieję, nakręcę wam filmik, pokażę wam parę moich nowych zakupów książkowych, takich, o których już mogę coś powiedzieć. No i zachęcam was gorąco do czytania książek, bo widzieliście, na tej półce było parę książek takich, których w ogóle nawet nie przeczytałem, ale one gdzieś tu zostaną. Kiedy przyjdą czasy bez prądu, <laughs> kiedy przyjdą czasy ciemności i świecy, wtedy mm, będzie co robić. Będzie człowiek miał co ze sobą zrobić i by oderwać się od tej smutnej rzeczywistości, będzie można podróżować w jakichś tych światach wykreowanych przez mm, jakichś wykwintnych autorów. Książki mają tą przewagę, te papierowe książki nad czytnikami e-booków i nad tego typu rzeczami, że nie potrzebują prądu. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.